Wszystkie drogi do Santiago di Compostella biegną przez Ujów. W dawnych wiekach, gdy pielgrzymowano do grobu świętego Jakuba w dalekiej Hiszpanii, trzeba było przejść przez tą urokliwą wieś, znajdującą się na ślężańskim szlaku świętego Jakuba. To właśnie dlatego w tym miejscu wybudowano w XIII wieku niewielki romański kościół, który jest dzisiaj jednym z najstarszych zabytków w gminie Mietków. Na przestrzeni wieków wielokrotnie go przebudowywano. Ślady tej najstarszej części możemy dostrzec w murach prezbiterium, gdzie widać łupki skalne i polne kamienie wykorzystane do budowy świątyni. W okresie baroku powiększono okna oraz wzniesiono kruchtę zachodnią, co podkreśliło orientowany, czyli związany z kierunkami świata, charakter kościoła. Kościół orientowany budowano na osi wschód-zachód, gdzie prezbiterium z ołtarzem znajduje się od wschodu, zaś wejście od zachodu. Tak jest i tutaj. Ma to znaczenie symboliczne, bo we wszystkich wielkich religiach wschód oznacza skierowanie się ku Bogu, zaś zachód kojarzony jest z naszym zwykłym życiem. Przekraczając drzwi kościoła, zostawiamy świat profanum i kierujemy się ku sakrum. W XIX wieku dokonano największych zmian. Całość świątyni pokryto tynkiem oraz dobudowano kruchtę południową, a w szczycie dachu postawiono drewnianą wieżę sygnaturkową z metalowym proporcem, na którym znajduje się data 1882, co jest pamiątką po tamtym remoncie. Wokół kościoła był kiedyś cmentarz, którego granice wyznacza mur okalający świątynię. Jedynym śladem po dawnych mieszkańcach jest samotny grób małego dziecka, Gintera Wernera. Fragmenty starych nagrobków oraz średniowieczny krzyż pokutny zostały wmurowane w ogrodzenie. Warto więc zjechać z głównej drogi do Mietkowa, aby zobaczyć w niewielkiej dolince kościół, którego historia sięga zamierzchłych czasów i jest niemym świadkiem minionych pokoleń.